Ta umowa jest umową bardzo istotną i bardzo ważną, bowiem to jest największe przedsięwzięcie, które zadziała się w szpitalu od 22 lat. Dotyczy przebudowy szpitala w każdym zakresie, dotyczy poprawienia jakości, polepszenia warunków pobytu dzieci i rodziców, czyli cały kompleks zagadnienia. I to jest wartość tej umowy 88 milionów 400 tysięcy złotych. Zmieni się infrastruktura w środku, zmienią się sale, zmienią się, no to jest cały szereg różnych rzeczy. Będą nadbudowa w niektórych miejscach, będą dodatkowe powierzchnie jeszcze dla dydaktyki, bo to też jest potrzebne, dla administracji szpitalnej w sensie oddziałów. W tej chwili następuje dyslokacja już oddziałów, szczególnie dotyczy to 7 i 6 piętra, żeby udostępnić miejsce, gdzie się zaczną już działania, że tak powiem, budowlane. W tej chwili laryngologia i ortopedia.
I one zostaną przeniesione na inne piętra?
Będą, tak, na inne piętra, do innych. No będzie to niestety, będzie troszeczkę utrudnień, będzie trochę utrudnień i dla pacjentów, i dla opiekunów, i dla personelu. To jest nieuniknione, bo jeżeli coś chcemy zrobić w trakcie pracy, no to niestety trzeba się pogodzić z pewnymi niedogodnościami.
Mamy 5 etapów. W pierwszym etapie rozpoczniemy remont i przebudowę 7 i 6 piętra oraz nadbudowę 6 piętra. No i tutaj jest wymagana od nas duża logistyka dostaw i materiałów, bo trzeba zwrócić uwagę, że będziemy te prace wykonywali. No wchodzimy teraz w okres jesienno-zimowy. No i samo to jakby mówi, i samo przejście, że zdejmiemy dach, musimy nadbudować konstrukcję, wykonać nowy dach i to wszystko musimy zrealizować na czynnym obiekcie, biorąc pod uwagę to, że pod nami będą funkcjonujące oddziały szpitalne.